Hej, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku zrobimy sobie przegląd kalendarzy adwentowych. Ostatnio poszukiwałam kalendarza adwentowego dla siebie, dlatego przewertowałam trochę internet i znalazłam różne ciekawe opcje i postanowiłam, że chciałabym się tym z Wami podzielić, przedstawić. Może ktoś się tym zainspiruje, może ktoś akurat się zdecyduje, żeby taki kalendarz sobie albo komuś bliskiemu sprezentować. Właśnie znalazłam różne opcje, nie tylko takie tradycyjne, klasyczne, jak różne kosmetyki, herbatki, ale również inne ciekawe, także stwierdziłam, że się tutaj z Wami podzielę. No i zaczynajmy. Pierwszy kalendarz, o którym wspomnę, jest dość nietypowy, ale bardzo ciekawy i jak dla mnie jest strzałem w dziesiątkę, mianowicie jest to kalendarz z dżemikami, a właściwie z dżemikami oraz herbatami.
Zawiera on 17 dżemików, takich małych 30-gramowych oraz 6 herbat. Oprócz tego jest tam również jedno okienko, które jest niespodzianką. Na pewno jego plusem jest to, że mamy 17 różnych smaków dżemów i nie są one takie tradycyjne, są nietypowe i ciekawe. Mamy tu m.in. morele z bananem, karmel z mlekiem skondensowanym i cynamonem, kasztan i pomarańcze, figę z kardamonem, ananas z imbirem, malinę z gorzką czekoladą, truskawkę i guawę i wiele, wiele innych. A tutaj mamy też herbaty z miętą pieprzową, anyżem, werbeną cytrynową, cynamonem. Także taki kalendarz z dżemikami na pewno umili zimowe popołudnia i wieczory. Jego cena aktualnie to 199 zł, ale jeszcze chwilę wcześniej kosztował 109 zł, także w razie czego rozglądajcie się, bo może jeszcze wróci poprzednia aukcja z tańszą ceną.
Druga propozycja kalendarza adwentowego to coś dla fanów zdrowego trybu żywienia, ale takich lubiących przekąsić coś słodkiego. Mamy tutaj mianowicie kalendarz ze zdrowymi batonikami od Dobrej Kalorii.
Mamy tutaj 24 mini batoniki z nerkowców bez dodatku cukru. Jest tu 6 różnych rodzajów tych batoników, każdego po 4 sztuki w kalendarzu, co nam daje 24 sztuki. Mamy tutaj sernik waniliowy z nerkowców i wanilią, tartę malinową z nerkowców i malinami, szarlotkę z cynamonem, nerkowców, jabłkami i cynamonem, latte waniliowe z nerkowców, kawą i wanilią, muffin jagodowy z nerkowców i jagodami oraz piernik korzenny z nerkowców o smaku piernikowym. Taki kalendarz, z tego co widziałam, najtaniej można kupić w Rossmannie i kosztuje on 39,99.
Teraz przejdziemy sobie do takiej bardziej typowej propozycji, mianowicie kalendarza z herbatkami. Herbaty pije każdy, tym bardziej właśnie w takim okresie zimowym, gdy potrzebujemy się rozgrzać. Takie picie herbat będzie idealne, a tym bardziej dzięki takiemu kalendarzowi będziemy mogli poznać nowe, ciekawe smaki.
Jedną z propozycji jest kalendarz od English Tea Shop. Zawiera on 25 numerowanych herbatek. Mamy tutaj typowo zimowe smaki, jest sporo imbiru, cynamonu, kakao, goździków, anyżu, także jak widać bardzo takie zimowe, świąteczne smaki, które na pewno umilą czas oczekiwania na święta. I taki kalendarz kupicie na Allegro za 25,90. Trochę droższą herbatkową opcję stanowi taki kalendarz w kształt choinki, który oprócz tego, że zawiera w sobie herbaty, to sam w sobie stanowi piękną dekorację. Kalendarz ten można znaleźć na Allegro za 45 zł, a tutaj skład herbat. Mamy tu herbaty czarne, zielone i hibiskus, natomiast na pewno nie są takie typowo zimowe, świąteczne. Są ciekawe i fajnie byłoby odkrywać nowe smaki, ale nie są stricte świąteczne.
Ja jestem fanką kawy i myślę, że nie tylko ja, dlatego nie mogłoby w tym zestawieniu zabraknąć propozycji kalendarza adwentowego z kawami, dzięki któremu można poznać różne smaki kaw, no i ta propozycja naprawdę brzmi bardzo kusząco.
Ten kalendarz wygląda tak samo jak jego poprzednik, czyli choinka z herbatkami, natomiast ten oczywiście zawiera w sobie różnego smaku kawy. Jego koszt to 54,90 i zawiera w sobie 24 saszetki z kawą. Mamy tu 98% kawy arabiki i 2% aromatu, a jego smaki to orzech laskowy, Irish Cream, Snickers, Malibu, Irish Whiskey, piernik alpejski, Oreo, turecka chałwa, karmel, marcepan, cichanoc, wiśnie w rumie, Amore Mio, creme brulee, czekolada mleczna, włoskie wakacje, adwokat, czekoladowo-pomarańczowa, belgijskie praliny, puszysty biszkopt, zimowy grzaniec, francuski pocałunek, mięta w czekoladzie i gwiazdkowy łakoć. Jak widać, same nazwy tych kaw brzmią tak apetycznie, że ciężko się na nie nie skusić.
Teraz przejdę do kalendarza, który jest taką totalną nowością i jest to kalendarz we współpracy firmy Only Bio, czyli firmy kosmetycznej, wraz z Wedlem. Czyli wiecie, kosmetyki i firma z czekoladkami, czy tam batonikami. Wow, <laughs> brzmi trochę abstrakcyjnie, ale udało się z tego stworzyć coś bardzo ciekawego. Mianowicie część okienek zawiera właśnie batoniki od firmy Wedel, natomiast połowa stanowi tam kosmetyki od firmy Only Bio, natomiast nie są to takie kosmetyki ze zwyczajnej linii, tylko z linii stricte właśnie, że tak to nazwę, słodkiej. Właśnie chodzi o to, że one są we współpracy z Wedlem, więc one mają po prostu zapachy takie jak właśnie wafelka Wedel, wafelka bajeczny. Wow, no jak dla mnie brzmi to całkiem ciekawie, ale zobaczcie sami.
Sama szata graficzna tego kalendarza jest bardzo ładna. Mamy tutaj taki budynek oraz na środku lodowisko. Bardzo kojarzy mi się z Wiedniem. Jak widać po opisie mamy tu kosmetyki o zapachach batonika bajeczny, wafelka WW, Pawełka Tofi i pianek ptasie mleczko. Kosmetyki to m.in. szampon, odżywki, peeling, maska, balsam do ust, płyn do kąpieli, peeling do ust. No a poza tym mamy oczywiście batoniki, wafelki, krem czekoladowy, także słodkie uzupełnienie. Kalendarz ten najtaniej można kupić w Rossmannie za 119,99.
Chciałam też tutaj wspomnieć o kalendarzach adwentowych z kulami do kąpieli i myślę, że to jest ciekawa propozycja tak z dwóch względów. Po pierwsze dlatego, że no zima to jest idealny okres na to, aby właśnie brać takie ciepłe, gorące kąpiele. A po drugie te kalendarze są tanie. Można taki kalendarz z kulami do kąpieli kupić już za około 22 zł, więc jeżeli ktoś nie chce wydawać nie wiadomo ile na kalendarz, no to myślę, że to jest jak najbardziej sensowna propozycja.
I pierwsza propozycja to kalendarz od firmy Elysium, który zawiera 12 kuli do kąpieli, czyli możemy otwierać okienka co drugi dzień. Wydaje mi się, że to wystarczająca liczba, dlatego że 12 kul to i tak sporo i wystarczy na długo. Ten kalendarz znajdziemy na Allegro za 24 zł i zawiera on, tak jak mówiłam, 12 kuli do kąpieli. Każda kula waży 50 gram. Jak tutaj sprzedawca na aukcji zaznaczył, nie jest to wersja zmniejszona, tylko pełnowymiarowa. I druga propozycja to kąpielowy kalendarz adwentowy, który nie zawiera tylko kuli do kąpieli, ale również inne dodatki. Jego cena to 69,99, ale porównując do jego poprzednika ma 24 okienka, także tutaj otwieramy każdego dnia, a tutaj skład, czyli 8 kuli do kąpieli, 5 tabletek do kąpieli dłoni i stóp, 3 tabletki barwiące wodę, 2 kostki do kąpieli i 6 kapsułek pianotwórczych. Także jak widać, ten kalendarz jest bardziej urozmaicony i mnie szczerze powiedziawszy ciekawią te kapsułki pianotwórcze, czy spełniają swoje zadanie.
Znalazłam też taki bardzo ciekawy kalendarz i będzie on idealny dla fanów ogrodnictwa. Zresztą zobaczcie sami.
Mianowicie mamy tutaj kalendarz z nasionkami roślin. Mamy 24 okienka i zobaczcie, jak na przykład te kaktusiki w miniaturowych doniczkach przeuroczo wyglądają.
Kalendarz na Allegro kosztuje 119 zł. A teraz zobaczmy, co dokładnie się w nim znajduje, mianowicie 24 małe pudełeczka, 24 małe doniczki, 24 woreczki z ziemią i perlitem, ozdobne pudełko, instrukcje uprawy, naklejki na doniczki z nazwami roślin, no i oczywiście to, co <laughs> każdego chyba najbardziej interesuje, czyli nasionka. Mamy tu m.in. bambus, paprykę de cayenne, paulownię cesarską, kaktusy, palmy, sosnę, paprykę habanero, kocimiętkę, kawę, lawendę, bazylię, granatowca, żywe kamienie, to jest ciekawe, paprykę jalapeno, świerk srebrny, także do wyboru, do koloru mamy przekrój tutaj od warzyw przez kaktusy, nawet aż do roślin iglastych, także bardzo szeroki. Dodatkowo mamy tu informację, że została przygotowana zielona księga z przydatnymi poradami, wskazówkami i wiedzą o tym, jak dbać o rośliny, która jest wysyłana w formie PDF-a, więc myślę, że to też plus. I mamy też informację o paszporcie roślin, czyli informacja, że nasionka przeszły wymagane badania i spełniają normy. Pierwszy raz się z tym spotykam, ale brzmi to również jak najbardziej porządnie.
W obrębie kalendarzy kosmetycznych znalazłam opcję od firmy Neonail, specjalizującej się w lakierach i ozdobach do paznokci, więc jest to też na pewno ciekawa opcja.
I tak wygląda kalendarz z Neonail. Zawiera on 12 okienek, czyli otwieramy tu co drugi dzień. Jego cena to 189,99, co wydaje się dość wysoko, natomiast jeżeli spojrzeć na jego zawartość, mieszczą się w nim m.in. lakiery hybrydowe, a biorąc pod uwagę to, że jeden lakier od Neonail potrafi kosztować około 30 zł, no to możliwe, że nawet będzie to opłacalna opcja. Oprócz tego są tutaj też bazy, topy oraz ozdoby. Niestety nie mamy napisane, ile dokładnie tych lakierów oraz ile ozdób znajduje się w kalendarzu, także <laughs> możemy się tylko domyślać, no ale stanowi to sporą niespodziankę.
I znalazłam także kalendarz adwentowy od marki Sylveco, czyli marki z kosmetykami naturalnymi. Stąd też uważam, że warto wziąć go pod uwagę, ale nie tylko z tego względu. Na myśli też cenę i wartość tych produktów, ale to zobaczcie sami.
I tak wygląda kalendarz od Sylveco. Znajdują się w nim 24 okienka z kosmetykami. Ten kalendarz kosztuje 159 zł. W jego skład wchodzą mini kosmetyki o pojemności 30 ml bądź też 30 gramów i pochodzą od marek Sylveco, Vianek, Biolaven, Aloesowe, Duetus, Fitskin, Rosadia, Sylveco Wow oraz Sylveco dla dzieci 3+. Co ciekawe, kalendarz ten kosztuje 159 zł, natomiast tak jak tutaj autor na aukcji wskazuje, wartość kosmetyków wynosi aż 319 zł. Jeżeli jest to prawda, no to jest to naprawdę bardzo opłacalna opcja. Nie są tutaj wskazane konkretne kosmetyki, ale dowiadujemy się, że są one po prostu do ciała, twarzy oraz włosów.
No i to by chyba było wszystkie moje propozycje. Ja mogę zdradzić, że zdecydowałam się na zakup dwóch z kalendarzy, które właśnie tutaj przedstawiłam i bardzo mnie ciekawi ich zawartość, także nie mogę się już doczekać grudnia. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was inspiracją i może ktoś zdecydował się na zakup któregoś z tych kalendarzy. A ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia niebawem. Pa!